Witajcie kochani, jestem Marek z Więcej niż Matura i chciałbym dzisiaj rozwiązać z Wami zadanie o dość nietypowym związku organicznym, jakim jest ditlenek triwęgla. Zadanie, które pojawiło się w, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim na maturze. Zadanie znajdziecie w naszej bazie zadań i ma ono numer trzydzieści dwa sześćdziesiąt cztery. Pozwólcie, że przeczytam Wam treść tego zadania. Ze względu na zdolność atomów węgla do łączenia się w łańcuchy, ten pierwiastek tworzy z tlenem nie tylko związki takie jak C O i C O dwa, lecz także mniej typowe połączenia. Jednym z nich jest ditlenek triwęgla o wzorze sumarycznym C trzy O dwa. Cząsteczka tego związku ma budowę liniową. Atomami wewnętrznymi są w niej atomy węgla, a skrajnymi atomami tlenu. Ditlenek triwęgla reaguje z wodą. W tej reakcji powstaje jeden produkt, kwas dikarboksylowy. Polecenie do tego zadania mówi: narysuj wzór półstrukturalny grupowy produktu reakcji ditlenku triwęgla z wodą. Zadanie to możecie rozwiązać w trzech trybach. Samodzielnie, w trybie ze wskazówkami oraz w trybie zapoznaj się z wyjaśnieniami, w którym krok po kroku widzicie, jak my proponujemy, aby takie zadanie rozwiązać. Bardzo serdecznie zachęcam Was, abyście w tym miejscu zapauzowali filmik i spróbowali rozwiązać to zadanie samodzielnie. My natomiast zrobimy sobie to zadanie w trybie zapoznaj się z wyjaśnieniami, żebyśmy mogli zobaczyć krok po kroku, jak można je rozwiązać. Do dzieła! Krok pierwszy. Przeanalizuj polecenie na podstawie informacji wprowadzającej. Pamiętajcie, że już na etapie informacji wprowadzającej jesteście w stanie uzyskać bardzo dużo wiedzy i informacji na temat tego, jak rozwiązać takie zadanie. Nie lekceważcie informacji wprowadzającej, na spokojnie, ze zrozumieniem przeczytajcie ją raz, dwa, trzy, jeśli będzie taka potrzeba, ale postarajcie się wyciągnąć z niej jak najwięcej wiadomości, które pomogą Wam w kolejnych krokach. W tym kroku również zalecamy, abyście to zrobili. Przeczytali dokładnie informację wstępną do polecenia, do zadania, jak również samo polecenie. Nawet po dwa razy, jeżeli zajdzie taka konieczność, jeżeli czegoś nie rozumiecie. Odpowiedzcie sobie na pytanie, co jest celem tego zadania. W tym wypadku wasze zadanie polega na narysowaniu wzoru półstrukturalnego produktu reakcji ditlenku triwęgla z wodą. Przejdźmy do następnego kroku. Krok drugi. Wypisz reagenty potrzebne do zapisania równania reakcji. No tak, mamy informację o tym, że zachodzi jakaś reakcja chemiczna. Warto by w tym momencie sobie jakoś ją zwizualizować, tak? Jakoś przedstawić sobie produkty, jakoś przedstawić sobie substraty. Z treści informacji wiemy, że ditlenek triwęgla reaguje z wodą.
A w tej reakcji powstaje jeden produkt, kwas dikarboksylowy. To zauważcie, że mamy i substraty podane, i produkty. Substratami jest ditlenek triwęgla i woda, a produktem jest pewien kwas dikarboksylowy. Produkt jest tylko jeden. Przejdźmy do następnego kroku. Przypomnijmy sobie, czym jest kwas dikarboksylowy. Jeżeli na tym etapie rozwiązywania zadania umknęło Wam, nie pamiętacie, czym taki kwas jest, zawsze możecie kliknąć sobie ikonkę, która przekieruje Was do slajdów, gdzie znajdziecie lekcję, w której pokazujemy, czym są takie kwasy, uczymy Was w części teoretycznej, jak takie związki wyglądają. Kliknijmy. Zobaczcie. Mamy przykład kwasów karboksylowych z więcej niż jedną grupą, tak? Mamy również informację o tym, jak możemy je nazywać. No dobrze, no to możecie to zrobić stamtąd, możemy to również zrobić z naszego kroku trzeciego. A zatem kwas dikarboksylowy jest to kwas organiczny posiadający w swojej budowie dwie, di oznacza dwie, grupy karboksylowe C O O H. Oczywiście każda z nich będzie znajdowała się na końcu łańcucha. W środku również może się coś znaleźć, czyli atomy węgla tworzące ten wcześniej wspomniany łańcuch. Przejdźmy zatem do następnego kroku. Krok czwarty. Ustalmy wzór strukturalny jednego z naszych reagentów substratu, jakim jest ditlenek triwęgla. I znów możemy powołać się na informację wprowadzającą. Jednym z tych naszych substratów jest ditlenek triwęgla o wzorze sumarycznym C trzy O dwa. Cząsteczka tego związku ma budowę liniową, a atomami wewnętrznymi są atomy węgla, a skrajnymi atomy tlenu. Jeżeli wiemy, że jest C trzy i one muszą znaleźć się w środku, czyli mamy atom węgla, atom węgla, atom węgla. Przypomnę tylko, że w chemii organicznej atomy węgla są czterowartościowe. W związku z tym możemy narysować wiązanie podwójne pomiędzy atomami węgla i wiązanie podwójne pomiędzy atomami tlenu, które zgodnie z tym, jaka jest tutaj informacja, znajdują się na skraju cząsteczki, czyli węgiel, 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 tlen i na drugim skraju również znajduje się tlen, co widzicie na narysowanym tutaj wzorze strukturalnym. Mamy wzór jednego z naszych substratów. Oczywiście wody nie musimy w tym momencie już rysować, nie będzie ona nam do niczego potrzebna. Zapiszmy zatem w kroku kolejnym, w kroku piątym, reakcję ditlenku triwęgla z wcześniej wspomnianą wodą. Znów możemy się odwołać do informacji wprowadzającej. Wiemy, że w tej reakcji powstanie jeden produkt i jest to kwas dikarboksylowy. Zatem jeżeli nie mamy żadnych dodatkowych produktów pobocznych, wiemy, że ilość atomów węgla, która jest w substracie, będzie odpowiadała ilości atomowi węgla, jakie są w produkcie.
Jeżeli zatem mamy tutaj raz, dwa, trzy atomy węgla, w naszym produkcie również muszą znaleźć się trzy atomy węgla. Dwa wiemy, że muszą tworzyć grupy karboksylowe, czyli będą znajdowały się po skrajnej stronie, natomiast brakujący trzeci umieścimy w środku. Tutaj, gdzie znajduje się miejsce, to wcześniej we wzorze była literka R, oczywiście uzupełniając zgodnie z regułami wartościowości atomu węgla w chemii organicznej do czterech. Tak? Tu mamy pierwsze wiązanie, mamy drugie wiązanie, a tutaj pozostałe dwa atomy wodoru należy tutaj uzupełnić. Mamy zatem nasz produkt C O O H, C H dwa, C O O H, czyli dwie grupy funkcyjne i tak naprawdę łańcuch zbudowany z trzech atomów węgla. I przechodzimy do ostatniego kroku, w którym zalecamy jeszcze raz przeczytać polecenie do zadania, bo bardzo często zdarza się, że polecenie jest mocno sprecyzowane, a udzielenie odpowiedzi zbyt obszernej lub zbyt krótkiej albo w ogóle nie na temat, nie jest po prostu punktowane. Dlatego pamiętajcie, żeby odpowiadać konkretnie na to, co jest w poleceniu. W tym poleceniu była kwestia narysowania wzoru półstrukturalnego naszego produktu reakcji ditlenku triwęgla z wodą, dlatego właśnie taką strukturę tutaj przedstawiamy. Ostatnią rzeczą, jaką możecie zrobić, to upewnić się, że rozwiązaliście to zadanie poprawnie, klikając sprawdź odpowiedź. Sposób, czy wy przestawicie strukturę pionowo, czy horyzontalnie, nie powinno w żaden sposób wpłynąć na ocenę komisji egzaminacyjnej. W związku z tym taki zapis czy taki zapis są w stu procentach poprawne. Rozwiązaliśmy nasze zadanie. Ja w tym miejscu serdecznie Was zachęcam do zadawania pytań na naszym kursie, jak również do wzięcia udziału w naszym kursie, jeśli jeszcze, em, tego nie, e, uczyniliście. Do zobaczenia następnym razem.